Dzień dobry, witamy kolegów oraz koleżanki. Tutaj właśnie na pierwszym planie oglądamy pierwsze wyjście gołębi młodych w 2017 roku WG Giewont. I tak właśnie dosłownie pół godziny temu zostały wypuszczone. Kilka już wyskoczyło na dach. Część już gdzieś tam sobie krąży jeszcze. Tu widzę jakieś goni wokoło domu. Gdzieś tam kilka widziałem u sąsiada też na dachu. No ale tak to wyglądają właśnie pierwsze obloty. No tu sobie kolejny młody.
Idę po mój rower.
O, tu też widzimy, tak właśnie wyglądają pierwsze obloty. Czasem gdzieś sobie znajdą jakieś miejsce. No też robimy tak, ja na przykład ze swojej hodowli wypuszczam kilka samczyków, tak zwanych wabików, które gonią sobie wokół tu gołębnika. No i po prostu gołąbki te młode właśnie widzą, że są tu jakieś gołębie, więc się do nich instynktem stadnym po prostu schodzą. O, tu sobie jeszcze jakiś jeden wpadł. Jeden sobie tutaj fajnie siedzi, śmiały. Obserwuje okolice. Myślę, że to przebiega normalnie, tak jak co roku. Tutaj też chcieliśmy pokazać tych sponsorów naszych, banery, firmę Paloma de Verda. Pogoda dzisiaj taka lekka pod chmurką. Myślę, że dziś mamy sobotę, więc hodowcy nie trenują gołębi, no bo wiadomo, że lot będzie. Więc myślę, że jest to bardzo dobry dzień na taki pierwszy oblot, żeby gdzieś tam gołąbki zabrały się za innymi jakimiś gołąbkami. O, tu też mamy. No, tak to wygląda właśnie. Właśnie tam widziałem też u sąsiada na oknie 3 sztuki. Dobrze, że mamy wyrozumiałych sąsiadów. No i tak to właśnie wygląda. Jeszcze tu może takim ujęciem na deskę.
Myślę, że w najbliższym tygodniu kolejne boksy będziemy wypuszczać, drugi, trzeci. I jeszcze ten czwarty na takich, te co będą najpóźniej przyjęte, no to jeszcze kilka dni jeszcze będą przytrzymane, no bo wiadomo, że jak są świeżo doniesione, no to muszą kilka dni jeszcze się troszkę zadomowić. Co chciałem jeszcze powiedzieć, spis gołębi będziemy po prostu robić już dokładnie, jak wszystkie gołębie przyporządkujemy obrączki elektroniczne, wszystkie zostaną przyjęte, zakończone zostanie przyjmowanie, wtedy opublikujemy cały spis do końca, wszystko, ile jest gołąbków. W tym momencie sporządzamy taki po prostu stan ilościowy, ile każdy hodowca, uczestnik po prostu oddał tych gołębi i to będzie opublikowane na stronie, myślę, że w najbliższych dniach, tak żeby każdy mógł sobie sprawdzić nazwę drużyny oraz ten, jeżeli będą jakieś tam niejasności, może nie tyle niejasności, że to tam czasem błąd jakiś z naszej strony też się może zdarzyć, no to czy któryś z hodowców chciałby sobie zmienić tą nazwę drużyny, to prosimy tutaj o kontakt telefoniczny lub mailowy i po prostu takie rzeczy będziemy po prostu weryfikować, jakby były jakieś błędy. No. I takim ostatnim ujęciem, spojrzeniem młodego gołąbka żegnamy się z kolegami. Życzymy wszystkim powodzenia w nadchodzącym sezonie. Dobry lot.